Na razie z tego zwiększenia dochodów 1,5 miliona nic nie zostało. A jeżeli ktoś ma wnioski, mogą padać, tylko proszę powiedzieć, z jakich pieniędzy to ma być finansowane.
Można to zwielokrotnić, 3 napisać tam.
Napisać. Proszę bardzo, radny Bajkowski.
To tak, chciałem zgłosić wniosek tutaj zgodnie z tym, co tutaj pani Katarzyna wcześniej wspominała odnośnie tych badań hydroekologicznych łąk oborskich. I tutaj była prośba ze strony osób skupionych wokół tego tematu.
Jakiego tematu może pan powiedzieć?
Panie przewodniczący, ja to bym niektórych radnych zbadał.
Tych badań. Oni też...
Ale panie,
Tak, Bogusław, możemy zacząć badać alkomatem wszystkich po kolei. Zobaczymy, co wyjdzie. Możemy badać wszystkich.
proszę, przywołuję państwa do porządku.
Już nie...
Dzwoń na policję.
Panie Bajkowski, proszę formułować wniosek, co i kiedy.
Dobrze. Tak, ja mam tutaj... Tak. Pyta pan Andrzej, co to jest za wniosek. To jest wniosek, który złożyli do budżetu państwo. I on brzmi tak. Wniosek do budżetu gminy Konstancin Jeziorna. I...
Ale to jest teraz pański wniosek.
No dobrze, ale pan pyta o szczegóły, no to chciałem to odczytać, no bo ja tego na pamięć nie znam. Ja nie jestem w tym temacie głęboko zaangażowany, po prostu wiem, że to jest sensowny wniosek, tak? I że to się toczy chyba od roku ponad, bo wcześniej też była mowa przy tamtym budżecie na ten temat, o tych badaniach, o tym, jak pomóc nawodnić ten rezerwat i te tereny, tak? Więc jakby to specjaliści tym się zajmujemy, natomiast chciałem, tak, wniosek jest tak, brzmi tak. Badania hydrologiczne, ekohydrologiczne łąk oborskich, kwota 35 tysięcy, ale zanim to trzeba zrobić miejsce, bo to są, jak rozumiem, po prostu wydatki bieżące. I sugestia też od strony tej osób, które są skupione wokół tego, do mnie była taka, więc ja to teraz przekazuję jako wniosek, no tak, mój wniosek, ale powiedzmy bardzo mocno inspirowany, jest taki, żeby w dziale 900, tam gdzie mamy
Pani skarbnik, proszę słuchać teraz, a pani radna proszę na miejsce.
w dziale 900, czyli gospodarka komunalna i ochrona środowiska, ażeby w rozdziale 900.04 utrzymanie zieleni w miastach i gminach, tam jest kwota, zdjąć kwotę 35 tysięcy złotych. Czy to jest jakby jedno koszenie łąk oborskich mniej w roku? Przykładowo, tak można przyrównać, tak? Gdyby już tak w szczegóły wchodzić. Zdjąć tą kwotę, a ją przeznaczyć po prostu automatycznie w tym wniosku drugim, który będzie na ten zapis badania ekohydrologiczne łąk oborskich. Czyli wniosek pierwszy brzmiałby tak. Zdjęcie z rozdziału 900.04 kwoty 35 tysięcy złotych z Wydatków bieżących podpunkt drugi, ten gdzie jest długi napis, zapis konserwacja wyposażenia i tak dalej.
To.
Kwota 35 tysięcy złotych. I to jest pierwszy składowy wniosek.
Czyli wtedy na tym zadaniu zostaje 1 972 000, tak?
Przepraszam. Już liczę, faktycznie, bo tak, 1 997.
Dobrze. Czyli to będziemy mieli sfinansowane, a zwiększamy wtedy plus 35 tysięcy złotych zadanie, które się nazywa i gdzie, w jakim on jest rozdziale.
Już mówię, generalnie rzecz biorąc, tutaj miałem trochę problem, żeby znaleźć i wydaje mi się, że można by podpiąć w tym samym rozdziale tak naprawdę, bo w dużej mierze to się tutaj kwalifikuje i wtedy można by dodać po prostu trzeci.
No to w takim razie nie zdejmujmy niczego, tylko wydatki bieżące, konserwacja i wyposażenie małej architektury i powiększyć w tym te
Znaczy,
badania hydrologiczne Łąk Oborskich. Koniec, dodać.
bo to chodziło tak, żeby dodać po prostu trzeci podpunkt, tak, o nazwie właśnie tej, z tymi badaniami, więc jakby nie zmieniamy, nie zabieramy jakby samego faktycznie, tak jak pan Andrzej mówi, działu, rozdziału, tylko jakby przenosimy, tak?
Ale tu mamy utrzymanie zieleni, a badanie.
Ale faktycznie jednak może dwa wnioski, panie Andrzeju, no bo żeby to było klarowne, czyli jakby tu kasujemy tą kwotę, a dopisujemy potem punkt trzeci.
Dobra. Jedziemy w takim razie o zdjęcie najpierw, bo muszą być najpierw pieniądze, o zdjęcie w rozdziale 904 35 tysięcy złotych z rozdziału wydatków bieżących, punkt 2, z kwoty 2007 tysięcy, 2 miliony 7 tysięcy do kwoty 1 972 tysiące. Czyli zmniejszenie w tym rozdziale o 35 tysięcy. No zostawmy to, będzie klarowniej, proszę Państwa.
To jest inny rozdział.
Pani Renata Dąbrowska, pani Irena Śliwka.
6 za, 2 osoby się wstrzymały.
Tak, i teraz drugi wniosek, czyli jeszcze zapytam panią skarbnik, jeżeli mogę. Co będzie lepsze? Czy lepszy będzie ten rozdział właśnie, dopisanie trzeciego punktu, tak, w wydatkach bieżących, czyli ten rozdział 904, utrzymanie zieleni w miastach i gminach, tak? Czy na przykład lepszy będzie rozdział 995, pozostała działalność?
Nie wiem, ale proszę jeszcze rozważyć rozdział 901, bo to jest gospodarka ściekowa i ochrona wód.
901.
No to może tak.
Tak, to ochrona wód, bo to wody, bo to będzie badanie gruntu.
901 i... Okej, żebym się nie pomylił.
Tak mi się wydaje.
Już przechodzę tutaj. A jaki rozdział?
Rozdział 901.
Nie mogę znaleźć. A jest, dobrze, jest faktycznie, przepraszam.
901.
Tak, to będzie chyba lepszy rozdział w takim razie.
Czyli wniosek jest taki, w rozdziale 901 gospodarka ściekowa i ochrona wód, dodanie punktu numer 7, badania hydrologiczne, tak?
Ochrona wód. Tak. O dodanie. Tak, dodanie punktu 7 o nazwie ekohydrologiczne Łąk Oborskich.
Łąk Oborskich, tak? Taki wniosek.
Tak, badanie ekohydrologiczne Łąk Oborskich.
35 tysięcy złotych, tak?
Tak jest.
Dobra. Głosujemy.
Bardzo proszę. 6 za, 2 osoby się wstrzymały.
Proszę bardzo. Są jeszcze inne wnioski? Proszę bardzo, Włodzimierz Wojdak.